Jest i następny. Ale taki jeden, jedynaczek. Oj. Ale to nic. Kurde, dużo czyszczenia będzie. Musi ten mech odrywa razem z i kora. Ale to nic, damy radę. Naprawdę tylko jeden? Jak to? No tak to. Jedna sztuka. Tu jaka ciekawostka. Uszaków nie widać, ale za to są zielone listki. <laughs> A mamy styczeń. Co tu się wydarzyło? Wiosna. Wiosna w styczniu. Na tym drzewie. Na tym krzewie. Ciekawe, nie? O proszę.